Żyjemy w czasach, w których wiara jest coraz częściej wystawiana na próbę. Świat oferuje tysiące propozycji, które mają zająć nasze serca i myśli. Wielu ludzi odchodzi od Boga z braku czasu, z powodu rozczarowań, czasem dlatego, że uwierzyli w kłamstwa współczesności. A jednak to właśnie wiara jest tym, co daje nam sens, nadzieję i siłę w chwilach trudnych. Wiara w Jezusa Chrystusa jest fundamentem, na którym można zbudować życie, które się nie zachwieje. Dlatego dziś zwracamy się do Pana Jezusa z modlitwą o umocnienie wiary, naszej własnej, naszych dzieci, naszych rodzin i młodego pokolenia. Modlitwa o umocnienie osobistej wiary. Panie Jezu, Ty znasz moje serce i wiesz, jak często wątpię. Wiesz, jak łatwo tracę nadzieję, gdy przychodzą trudności. Proszę Cię dzisiaj, umocnij moją wiarę. Niech nie będzie ona tylko słowem, ale codziennym życiem. Daj mi serce ufne i wytrwałe, które będzie trzymać się Ciebie nawet wtedy, gdy inni odchodzą. Modlitwa o wiarę dla dzieci i młodzieży. Jezu, patrzę na młodych ludzi, którzy coraz częściej odwracają się od Ciebie. Świat mówi im, że wiara to coś niepotrzebnego, że Ewangelia jest przestarzała. A jednak to Ty jesteś jedyną drogą, prawdą i życiem. Proszę Cię za moje dzieci i wnuki, spraw, aby nigdy nie utraciły wiary. Chroń ich serca przed pokusami świata. Niech Twoje światło będzie dla nich przewodnikiem w ciemności. Niech ich życie będzie zakorzenione w Tobie. Modlitwa o wiarę w rodzinie. Panie Jezu, polecam Ci całą moją rodzinę. Spraw, aby nasz dom był miejscem modlitwy i miłości. Niech wiara nie będzie dla nas obowiązkiem, ale źródłem radości i pokoju. Proszę, abyśmy razem trwali przy Tobie, abyśmy wspólnie potrafili świadczyć o Twojej miłości. Chroń nasze małżeństwa, nasze relacje, naszą codzienność, aby wszystko było przeniknięte Twoją obecnością. Modlitwa o wiarę w chwilach kryzysu. Jezu, wielu ludzi doświadcza dziś kryzysów wiary. Czasem cierpienie sprawia, że trudno nam wierzyć w Twoją dobroć. Czasem zło i niesprawiedliwość tego świata sprawiają, że pytamy, gdzie jesteś, Boże? Proszę Cię, Panie, aby szczególnie umacniał tych, którzy przeżywają chwile zwątpienia. Niech doświadczą Twojej bliskości i Twojej miłości. Niech wiedzą, że nawet w najciemniejszej dolinie jesteś przy nich. Modlitwa o wiarę dla całego narodu. Panie, proszę Cię za naszą ojczyznę, Polskę.
Spraw, aby nigdy nie zabrakło w niej wiary. Aby nasze kościoły były pełne ludzi modlących się i ufających Tobie. Chroń nasz naród przed odejściem od wartości, które od wieków były naszym fundamentem. Niech Matka Boża Częstochowska prowadzi nas ku Tobie. Niech nasza wiara będzie przykładem dla innych narodów. Zakończenie części pierwszej. Bracie, siostro, jeśli i Ty pragniesz, aby Jezus umacniał Twoją wiarę i wiarę Twojej rodziny, zostaw w komentarzu słowa: Jezu, umacniaj moją wiarę. Twoje świadectwo będzie modlitwą, która dotknie serc innych i pomoże im również zbliżyć się do Boga. Modlitwa o odwagę wyznawania wiary. Panie Jezu, Ty powiedziałeś, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, do tego i ja przyznam się przed Ojcem. Daj mi odwagę, aby nie wstydzić się mojej wiary. Niech moje życie będzie świadectwem nie tylko w Kościele, ale także w pracy, wśród przyjaciół i w codziennych decyzjach. Jezu, spraw, aby wiara była widoczna w moich czynach. Niech moje słowa niosą nadzieję, niech moje gesty świadczą o miłości, a moje serce będzie zawsze otwarte na drugiego człowieka. Modlitwa o wierność Bogu. Jezu Chryste, tak łatwo jest ulec światu, który kusi wygodą i łatwymi rozwiązaniami. Tak łatwo jest zapomnieć o Tobie, gdy wszystko idzie dobrze. Dlatego proszę, daj mi serce wierne i wytrwałe. Spraw, abym trwał przy Tobie zarówno w chwilach radości, jak i w momentach cierpienia. Niech moja wiara nie zależy od emocji ani od nastrojów, ale niech będzie zakorzeniona w Twojej miłości. Bracia i siostry, wiara nie jest czymś oczywistym. Nie jest daną raz na zawsze. Trzeba o nią walczyć, trzeba ją pielęgnować, trzeba ją rozwijać. Ilu z nas doświadczyło chwil, w których wydawało się, że Bóg jest daleko? Ilu z nas przeżyło takie doświadczenia, że nasza modlitwa wydawała się nie być wysłuchana? A jednak to właśnie wtedy Jezus był najbliżej, trzymał nas w swoich dłoniach, nawet jeśli tego nie czuliśmy. Wiara nie zawsze oznacza brak pytań czy brak wątpliwości. Wiara to decyzja, by ufać mimo wszystko. To zaufanie, że Bóg wie lepiej, nawet jeśli moje serce nie rozumie. Dlatego prosimy dziś Jezusa, aby umacniał naszą wiarę, naszą osobistą, ale także wiarę naszych rodzin, naszych dzieci i całego społeczeństwa.
Bo gdy zanika wiara, zanika również nadzieja i miłość. A gdy wzrasta wiara, rośnie w nas siła, by zmieniać świat na lepsze. Modlitwa o wiarę dla młodego pokolenia. Jezu, proszę Cię szczególnie za młodych, którzy szukają sensu życia. Świat mówi im o łatwych rozwiązaniach, o życiu bez wartości, o przyjemnościach, które szybko się kończą. Panie, przyciągnij ich serca do siebie. Niech odkryją, że tylko Ty dajesz prawdziwe szczęście. Niech wiara stanie się dla nich światłem, które prowadzi przez mroki współczesności. Modlitwa o wiarę w trudnych czasach. Panie Jezu, świat przeżywa kryzysy, wojny, choroby, niepewność jutra. Tak wielu ludzi traci wiarę, bo nie widzą nadziei. Dlatego proszę Cię, umacniaj nas wszystkich w trudnych czasach. Niech nawet wtedy, gdy wokół jest chaos, nasze serca pozostaną zakorzenione w Tobie. Niech wiara stanie się naszą kotwicą, która nie pozwoli nam się zagubić. Bracia i siostry, wiara to skarb, którego nie można stracić. To źródło, które daje życie, siłę i sens każdemu dniowi. Ale ten skarb trzeba strzec przed obojętnością, przed lenistwem duchowym, przed kłamstwami tego świata. Niech nasze serca zawsze będą otwarte na Jezusa. Niech nasze rodziny będą miejscem, gdzie wiara jest przekazywana kolejnym pokoleniom. Niech nasza ojczyzna pozostanie wierna Bogu i Ewangelii. I pamiętajmy, nawet najmniejsza iskra wiary może rozpalić ogromny płomień nadziei. Dlatego dzisiaj, tu i teraz, powierzmy Jezusowi naszą wiarę i prośmy Go, aby ją umacniał każdego dnia. Modlitwa końcowa. Jezu Chryste, dziękuję Ci za dar wiary. Proszę, abyś go pomnażał w moim sercu. Chroń moją wiarę, wiarę mojej rodziny i moich bliskich. Niech nigdy nie zabraknie nam nadziei i ufności w Twoją miłość. Panie, spraw, aby nasze życie było świadectwem, że Ty jesteś naszym Zbawicielem. Niech nasze serca nigdy się nie oddalą od Ciebie. Umocnij nas, abyśmy trwali w wierze do końca naszych dni. Drodzy bracia i siostry, jeśli pragniecie, aby Jezus umacniał waszą wiarę, napiszcie w komentarzu: Jezu, umacniaj moją wiarę i wiarę mojej rodziny. To proste zdanie stanie się wspólną modlitwą, która dotknie serc wielu ludzi. Zapraszam Was również, abyście zasubskrybowali kanał Światło Modlitwy i podzielili się tym nagraniem z bliskimi, którzy potrzebują umocnienia swojej wiary. Niech nasza wspólna modlitwa dotrze do jak największej liczby osób, aby świat na nowo zapłonął ogniem Ewangelii.